Cześć, jestem Janek i właściwie od początku, odkąd was słucham, mnie tu takie jedna taka myśl mi tutaj w głowie kiełkuje. Bo myślę sobie, że w porażce piękne jest to, że już gorzej nie będzie. W sensie, że każdy kolejny dzień przyniesie prawdopodobnie coś trochę lepszego. Natomiast chciałem się was zapytać, co myślicie o takiej szarości nijakości, czyli sytuacji, w której porażki jeszcze nie ma, ale powiedzmy w skali od 100 do minus 100 jesteśmy tak na minus 5 i tak sobie dryfujemy. I czy wtedy, a może to do Marka pytanie, czy wtedy dobrze jest na przykład taką porażkę sprowokować, żeby <laughs> już ten statek poszedł na dno w cholerę i zacząć coś nowego, nie?
Wiesz co, dla mnie to by było przerażające takie dryfowanie, więc chyba w mojej definicji porażki dryfowanie jest porażką, bo bardzo się z tym źle czuję, gdy nie mamy ambitnych celi, nie rozwijamy się, nie idziemy do przodu. Dryfuję, to znaczy właśnie nie ryzykuję. Ja bym prowokował właśnie, zaryzykujmy zrobić to, zróbmy to. Pewnie którejś rzeczy nie wyjdą, te porażki się pojawią, ale zacznijmy się rozwijać. Ja powiedziałem o tym kryzysie, który nas spotkał w 2008. My od 2008 do 2013 dryfowaliśmy, bo byliśmy tak nastawieni na bezpieczeństwo, że ryzyk zero. No ale właśnie po tych 5 latach stwierdziliśmy, nie no, czy my tak naprawdę tak chcemy, czy to jest to, co nas stać, że my tylko tak naprawdę będziemy mieli tą rentowność 0, 1, mamy na wypłaty od pierwszego do pierwszego, czy tam od 10 do 10, super. Ambicje nam na to nie pozwoliły. Powiedzieliśmy, albo nam się uda, albo nam się nie uda. Już wolimy przegrać niż dryfować. Więc ja bym prowokował.